Games, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta i w dzisiejszym odcinku będziemy oswajali lisa. E, ale jeszcze zanim to, muszę dokończyć transportować jedną z owieczek do Rovaniemi dwa zero, e, żeby móc mieć niebieską wełnę, prawda? Wczoraj jeszcze byłem w kopalni, bo e, grałem sobie z Dawidem na tym serwerze. Czy ona prawie tu wpadła chyba? A nie, to jest dynia, myślałem, że to lawa, dobra. W ogóle fajny cave. Um, I wykopałem wczoraj w ogóle piętnaście diaksów w, pół, w mniej niż pół godziny, więc jestem mega byłem mega zadowolony. I mam trochę lapisu, więc będziemy mogli zrobić mój niebieski barwnik. I będziemy mogli, e, wiecie, wiecie, no, e, będziemy mogli sobie pofarbować tą owcę, więc będzie fajnie, myślę, że mi się wydaje. A my e, teraz zabieramy przez e, ten las świerkowy naszą owieczkę. Okej. Tutaj żeby tylko świnka jakaś się na to nie rzuciła, bo to by był szok w ogóle. Yy... Okej. No chodź tu, owca, dobra. Transportujemy sobie szybko owcę, ale dzisiaj skupimy się na lisie, bo mam lisa, jak wiecie, tylko chcę go oswoić, chyba w tym kierunku to jest. Bo jest nieoswojony, a chciałbym go mega oswoić i chciałbym mieć go w mieszkaniu. Tak, wiem, jest to owca. Nie. Chodź tu, owca. Jezu, jak ja się na niej poświęcam, to jest szok w ogóle. A dobra, udław się, owco, nie będę cię miał żadnej owcy, wiesz? Patrz, patrz jak się, patrz jak skończysz. Ha, czy ja ją w ogóle udusiłem? Jezus, prawie ja bym spadł przez ciebie. Dobra, piszcie w komentarzach rip owca, bo ona spadła. Biedna owieczka, była taka młoda. O nie, jesteśmy zgubieni. Owca umarła. Dobra, wychodzimy. Ostatnio tak limonka utknął na jednym z moich odcineczków. Więc kto nie widział, zapraszam bardzo serdecznie. Eee, szybko to trzeba zebrać. W ogóle fajny cave, kiedyś tu na pewno sobie przyjdziemy. Dobra, mm, ale my już nie przedłużając, ee, spadamy sobie do mojego domku i do lisa, bo chcemy mieć lisa, no. Umówmy się, lis jest po prostu fajny. Eee, Okej. Biegniemy tutaj. A nie, my jesteśmy w tym miejscu. Dobra, czy, czy jaki ja robię kretyński ruch. Czyli w ogóle ja się pogubiłem w tej wiosce, bo jeszcze nie ogarniam jej tak dobrze. Bo mało tu grałem w ogóle nie na tym serwerze. Znaczy na serwerze gram dużo, ale w, mało gram na, na w tej wiosce w sensie. I z tego co wiem... Co to było? Słyszeliście ten dźwięk?
Znowu. Lol, jaki dziwny dźwięk. Chyba drzwi jakieś się zlagnęły. Dobra, patrzcie, tutaj posadziłem, tutaj w ogóle nasz golem się ostatnio ten. I idziemy odłożyć rzeczy. I e, pójdziemy sobie oswoić naszego liska. Dobra, e, to tu mamy jedzenie, czyli tu nie ma... Dobra, nieważne. E, w ogóle zaenchantowałem sobie miecz na ostrość dwa i grabież e, również chyba dwa czy jeden. Słuchajcie. I grabież jeden, więc... A, tego się nie da stokować. No więc yy, mi się tam... No, jak dla mnie nawet fajnie. Możemy sobie nawet jeszcze coś zenchantować, na przykład kill off. Bo... I siekierkę, bo nie mamy też nie zenchantowane. Bierzemy lapisu, połowę, tak myślę. Coś w tym stylu. I lecimy enchantować. Wpierw sobie zacznę od siekierki. Nie mamy tylko ostrość jeden. I to wydaje mi się, że to nic nie daje jakby, więc yy, nawet tego nie enchantuję. I kilof sobie biorę i na co tu będzie? Wydajność jeden. No niech będzie. I tylko wydajność jeden mamy. Siekierki nie, zenchanto-, nie zenchantowałem, ale spokojnie, to mi się kiedyś zenchantuje, jak będę miał lepszy level. U siebie mam tylko czternasty na razie. Um, w ogóle wczoraj mi łopata poszła szybko, idzie wszystko. Jeszcze sobie zrobimy diamentową łopatę. Um, o, dobra. Sobie cyk, drewienko. W ogóle już zaczynam ogarniać, widzicie? Skrzynki zaczynam ogarniać. Cyk, tutaj zrobimy sobie jednego, cztery patyczki. Pyk, pyk, a, pyk, pyk. Takie szybko wszystko zgrane. Pyk, pyk. I nie, taki pyk, pyk, pyk. Cyk. A, no to biorę dwa, jak jest, no to dwa. I myk. Dobra, a teraz tylko tutaj cyk. I oczywiście zapraszam do wbicia na mojego Instagrama d podłoga kaktus oraz na lak podłoga y official, jeżeli chcecie zobaczyć fajne zdjęcia oraz filmy. My się jeszcze idziemy szybko przespać. Oraz zachęcam do subskrypcji tego kanału i lajkowania, bo celem do końca roku jest sto subów. Dzięki jeszcze raz za pięćdziesiąt i sześćdziesiąt subów.
Na sto subów robię coś fajnego, a jeżeli zostawicie dwadzieścia pięć wyświetleń pod filmem e, Oswoiłem psa w Minecraft, e, to e, nagrywam, jak przygotowywuję się do wyprawy do Endu i, i, i lecę do Endu pokonać smoka. Znaczy nie wszystko na jednym odcinku, ale będziemy się starali. I teraz przechodzimy do sedna tego odcinka, czyli do... W ogóle to jest villager w tym. Dobra, nie wiem, jakim cudem one w ogóle tam wchodzą. Aha, już wiem jak. O tak wchodzą pewnie. Okej, no to my sobie tak samo wejdziemy. I mamy lisa. No, dlaczego ja mu to postawiłem, no debilowi? On jeszcze to zjadł? Nie, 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 nie zjadłeś tego. No jaki upierdliwy lis. Pokochał nas, dobra. Mamy oswojonego lisa i teraz trzeba byłoby go tylko i wyłącznie sprowadzić do naszego domu. Yy, a, bo ja nie chciałem na shifta. Nie no, uciekł darań. Dobra. I teraz gdzie jest ten lisek? Trzeba szybko... O, tu jest ten lis, dobra, chodź. I patrzcie, jak go sprowadzimy do domu. I będziemy mieli go w domu. Dzisiejszą miniaturkę jakby robię ja, ale miniaturka, którą będziecie widzieli w poniedziałek, będzie zrobiona już przez y, mo mojego kolegę Łabędzia, który jest na tablicy w Niebieskowicach, czyli bardzo daleko stąd. Eee, jest tam... E, będzie miniaturka, jak oswajam tamtego żółwia. No, coś czuję, że z tym lisem nie będzie zbyt łatwo, ale chodź tu. Lisek. Lis, chodź. Z nim jest podobnie trudno jak z oswojeniem Bluetootha było. Chodź, chodź lis. Lis. Chodź lis. Dobra, w ogóle... O, mam pomysł, co zrobimy? Żeby wziąć... E, ta, wziąć tego... E, lisa. Weźmiemy go do łódeczki. Okej, okay, bierzemy cyksa i tylko go po prostu wprowadzimy do domu, żeby po prostu, wiecie... Ee, teraz nawet nie wiem, gdzie on jest, więc pozdro. Ee, o, tu jest ten list. Chodź, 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 chodź. Chodź. No wsiadaj tu, błagam. Ale przynajmniej idzie w kierunku domu, więc tyle dobrze. Chodź. Chodź, chodź. Chodź. Zagonimy go tutaj do tej łódeczki naszej.
Chodź tu, lis. Lis. Możecie pisać, jakie jest wasze ulubione wizualnie zwierzę w Minecrafcie. Moje to chyba lis, panda albo żółw, nie wiem. Musiałbym jeszcze się nad tym mocno zastanowić, bo nie jestem pewien. O, nie. Chodź! Tu, chodź, chodź, chodź. Nie, nie, idź tam, błagam, już tam byłeś. Chodź. Ale patrzcie, idzie w kierunku domu, więc jest dobrze. Teraz trzeba tylko uważać, żeby on rzeczywiście wszedł do tego domu. Bo i chodź tu. Dobra, chodź. Strasznie ciężko oswoić, no w sensie przetransportować lisa. Chodź. Chodź, lisek. Chyba trzeba mu ciągle dawać to. Dobra, kolejny raz mu dajemy i chodź. Usiadł. Możemy go w ogóle siadać, jak jest już nasz, czy nie? Nie, nie, nie możemy, bo psa na przykład się da. Mm, chodź, lisek. Chodź. Chodź, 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 bo ty jesteś ładny. Mm, dobra, nie wiem co jest, ale dwadzieścia łap pod tym filmem oraz wyświetleń dwadzieścia pięć. Pokonujemy smoka kresu. Yy, jakby lisa oswoiliśmy, tylko on nie chce za Chiny do nas, yy, do domku przyjść, więc myślę, że tyle w zasadzie wystarczy yy, na ten odcinek, w sensie z lisem. Yy, I ja bym jeszcze coś zrobił, tylko nie mam właśnie za bardzo pomysłu co. Nożyczki w ogóle da się enchantować? Sprawdźmy to. Już z nudów po prostu robię, bo jakby nie wiem co zrobić, bo ja nie mam żadnego ani postronka, ani nic. Ty, nie da się enchantować. A bułki się da enchantować? Nie da się. Powinno się dać. Okej. Okay. Idziemy odłożyć, bo już tutaj nie będzie raczej za bardzo nam to potrzebne. I jeżeli chcecie, możecie pisać, yy, że chcecie na przykład, żebym zrobił któregoś dnia jako swoją konia w Minecraft, bo też miałem w planach. Albo coś w tym stylu, to spoko, jestem w stanie to zrobić. Ale jeszcze bym poszedł raz po... Ty, Andrzeju, z marchewką w dłoni, a co ty tu robisz? Czekaj, co on chce? Nie, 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 ty jesteś za drogi, spadaj ode mnie. W ogóle wczoraj nas pobił yy, golem. Mi się to bardzo nie podobało, bo po prostu nas... No pobił nas chłop, no i tyle, no co mam dużo mówić. Okej, sobie tutaj zbiorę. I chodź tu, lisek, bo tu jest ten lis. Chodź, dobra. Patrzcie, go trzeba na spokojnie, powoli i będziemy go... Nie, nie idź do cave'a, błagam.
Chodź. I chodź tu z nami, chodź. Chodź, nic ci nie zrobimy. Możecie pisać do lisa w komentarzu, lisie, nie bój się. No. A my bierzemy lisa ze sobą i chodź tu z nami. No błagam cię, chodź, no. Albo zrobimy inaczej jeszcze. Tą łódkę weźmiemy i sobie łódką go jeszcze raz spróbujemy przetransportować. No bo ja serio bym chciał mieć tego lisa. Nie wiem, ile dzisiaj ten odcinek wyjdzie, ale wiem tylko, że za piętnaście minut mam lekcję, więc ale spoko. Jeszcze piętnaście minut to na pewno jeszcze już tyle nie będzie, jeszcze co najmniej z trzy minuty, cztery będzie odcinek. Czemu ten lis się tak płoszy? Dobra. Chodź, lisek. Nie, my go tam bierzemy, bo ja nie będę z nim latał jak głupi. Jest to lis, który w zasadzie był tu od nami od początku, Rovaniemi dwa zero. Tam jest ten lis, tylko on nie chce w ogóle za chwilę do nas przyjść. Dobra, musimy chodzić na shifcie, żeby on nas... I chodź tu, chodź. Chodź, lisek. W ogóle dziękuję, że mi napisaliście, że się oswaja e, lisa tymi e, słodkimi jagodami. Tymi, jak to się nazywa? Synsepalami. Dobra. Dobra, no niech to on się dławi ten. Chodź. Gdybym zrobić tutaj takie wejście. Ja wiem, że ci się stresujesz, lisku, ale naprawdę się nie bój, dobra. No, tu jest, dobra. Ej, lol, czy tutaj był lis, czy mi się wydawało? Chodź tu, chodź, lisek. Dobra. Nie wiem, czemu ten lis nie chce iść za nami. Ale wiem, że daleko mam łódkę. Ale bierzemy tego lisa ze sobą. Trzeba z nim, z lisem trzeba powoli, więc uwaga, lis jest upierdliwy do transportowania. Ale za to jaki fajny jest później. No w takiej chałupce. Eee, no nie wiem, jaki jest w chałupce, bo jeszcze nie miałem lisa w chałupie. I nie chcę mieć. Eee, ale patrzcie, jaki słodziak jak chce usiadł. Aż bym sobie zdjęcie zrobił, ale... Dobra, czekajcie, ale dobra, już, już wstał. Idziemy trochę z naszym liskiem. Dobra. Idę po budeczkę i po prostu bez budeczki to nie robota, po prostu. Jak bez młota to nie robota, tak tutaj w Minecrafcie bez łódki to nie robota. Dobra, mamy łódeczkę. Bierzemy teraz szybko, run speedujemy. Dobra, chodź tu.
Nie, łódka mi się zbagowała, dlaczego? Lol. Pod ziemią mi się postawiła łódka, ale okej. Okej, tu mamy łódkę. Eee... Gdzie jest ten lis? Tam poszedł, dobra. Nie mówię, jest y, to upierdliwe zwierzę, ale myślę, że warte wysiłku. No, musisz, chłopie, tutaj wejść na górę, bo ja wyżej tutaj nie wejdę. Tam jest już tylko z górki, więc ty musisz tylko tu wejść. Bierzemy cię do łódeczki. Chodź. Chodź tu, lis. Tylko musimy cię wziąć, wziąć do łódeczki i, i później to już będzie jak spłatka. Dobra. O, o, dwa lisy. Który będzie grzeczniejszy, który będzie mój. Ty jesteś mój, dobra. I chodź teraz. Jeszcze jedno pięterko, jeszcze jedno pięterko, dobra. Mamy cię. Mamy lisa. Udało się nam e, przetransportować lisa. Tylko nie wiem, czemu teraz nie mogę wejść do tej łódki. I też mi się to nie podoba. A, bo jestem na shifcie chyba. Tak. Mamy lisa! Możecie pisać w komentarzu, czy mieliście kiedyś lisa. Ja nigdy nie miałem lisa w Minecrafcie. To jest mój pierwszy lis. I będziemy, będziemy go dzisiaj mieli. Możecie zobaczyć na to, jak wjeżdżamy sobie z listkiem. I lecimy sobie szybko na chatencję, bo jest noc w ogóle, tam jest jakiś farmer. Nie będziemy mogli tak szybko otwierać sobie drzwi, bo on może nam wyskoczyć. O nie, tu mamy to ognisko. Mm, musimy zrobić co innego. Czekajcie, bo jestem tak odwrócony. Musimy po prostu skopać to, bo jak nie to, to... Jezus. Nie, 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 później zaraz to postawię po prostu. Czekajcie, muszę się odwrócić. Albo dobra, póź-, później, poza odcinkiem to sobie naprawię. Eee, ale ja się jaram. Możecie pisać, czy wy też się cieszycie, że mamy lisa. Bo o lisie szczerze zawsze marzyłem, ale nigdy nie chciało mi się go transportować, bo to jednak jest kupa roboty. Ym, tu wjedziemy sobie, wjedźmy sobie z tym naszym e, przyjacielem ogoniastym. Ty, farmer, stąd wypadł, bo ty tu nie mieszkasz. Dobra, golem mnie będzie gonił, ale mam to, mam to gdzieś. Dobra, uciekaj.
Jezus, jak się wystraszyłem tego villagera. Serio, bez kitu. Okej, wbijamy sobie tu. No nie, no villager, co ty tu robisz? No muszę cię zabić, serio, sorry. <laughs> X D, co to było? E, zawsze jak rozwalam łódki... Dobra. Mamy lisa w domu. Idealnie, ty jesteś takim grzecznym liskiem. Czekajcie, trzeba go tutaj zabudować, żeby on stąd nie, nie wyszedł za bardzo. Czemu ja nie mogę wsk-? A, bo tu mam ten. No, no, idź tam na dół, proszę. Idź. Please, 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 please. Schodzi? Jest! Mamy lisa. Będziemy mieli lisa na dole. Nie, nie będziemy mieli lisa na dole. Dobra, ale tutaj możesz se w sumie być. Bym ci zrobił taką klatkę w sumie. Ale chodź. Czekajcie. O, dobra, chodź tu. A ja chyba wiem, czemu on nie chce tutaj wejść, bo patrzcie. Musimy tutaj zniszczyć te drabinki, tylko żeby on się nie zabił, jak on tam spadnie. Nie, dlaczego ja to zrobiłem? Teraz nawet ja tam nie będę mógł wejść. Dobra, i teraz patrzcie. Eee, Okej, okay. Co jest? A, bo tu nie ma drabinki. No co jest? Dob- o, dobra. I teraz będziemy mogli już naszego ogoniastego przyjaciela pomarańczowego. Albo dobra, po prostu nie będziemy go tam wsadzali. I myślę, że jeżeli spodobał wam się ten odcinek, sub i łapka mile widziane. Więc trzymajcie się i mamy lisa. Do następnego. Cześć.